Zobacz, jakie piękne efekty ma moja klientka Justyna.
Polecam program Ani, bo to nie tylko ćwiczenia, to również wsparcie, baza szkoleń, bardzo ciekawa grupa, która wspiera się nawzajem. Jestem mamą dwójki dzieci, w tym synka niepełnosprawnego, więc mam co dźwigać. Kręgosłup nie dawał mi już rady. Bardzo mnie bolał. Po kilku ćwiczeniach niesamowita zmiana. Kręgosłup nie boli. Jestem silniejsza, mam siłę, aby dźwigać mojego synka. Także bardzo polecam. Staję się silniejsza, mam więcej energii. Także naprawdę polecam każdej kobiecie, bo każda z nas jest ważna i warta.
Gratulacje, skarbie, i pamiętaj, że Ty też możesz mieć świetne efekty. Czyli jeżeli jesteś gotowa, żeby zabrać się za swoją sylwetkę i mieć efekty niebawem, to wyślij mi wiadomość sylwetka, a porozmawiamy o tym, jak ja Tobie mogę pomóc, żebyś była silna, szczupła i pewna siebie. Dziękuję.